Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Krótkiej Wrzutki i dzisiaj będzie o Jeffreyu Epsteinie. Kim jest Jeffrey Epstein? Dla tych z Państwa, którzy nie kojarzą, znany amerykański multimilioner oraz seryjny pedofil. Skąd wiemy, że seryjny pedofil? Głównie z doniesień prasowych. Doniesień sądowych na ten temat jest niewiele, a właściwie jest tylko jedno, że w 2009 roku, no ale to za chwilę Państwu o tym opowiem. Zacznę od tego, że Epstein został aresztowany na amerykańskim lotnisku po powrocie z Paryża, z jednego z wielu swoich domów, które ma na świecie, i postawiono mu dwa zarzuty. Pierwszy dotyczy seks traffickingu, czyli że prowadził zorganizowaną działalność, która miała na celu seksualne wykorzystanie w dodatku nieletnich. A drugi zarzut związany z tym, że prawdopodobnie wykorzystywał jeszcze co najmniej jedną osobę do tego, by ten handel dziećmi w celach nadużyć seksualnych zorganizować, prowadzić i z tego profitować. W dawnych latach, bo mówimy o latach, które się skończyły gdzieś tam w okolicy roku 2006 i tak naprawdę jest to tylko wycinek życia Jeffreya Epsteina. No i teraz wracam do tych zapisów sądowych na jego temat. Jest właściwie tylko jeden zapis z roku 2009 i była to haniebna umowa zawarta między prokuratorem, oskarżycielem oraz obrońcami Epsteina. Epstein wówczas został oskarżony przez 36 swoich byłych ofiar małoletnich w momencie, w którym molestował je seksualnie. No i do tego procesu nie doszło, dlatego że została zawarta umowa pomiędzy prokuratorem i obrońcą. W wyniku tej umowy Epstein został skazany na, no nazwijmy to symboliczny w stosunku do skali zarzutów, wyrok 18 miesięcy więzienia, z których odsiedział 13, w dodatku codziennie wychodząc na przepustkę do domu. No ale w zamian za to, że się przyznał do współżycia z dwojgiem dziewcząt nieletnich, a nie z całą resztą, no to w zamian za to otrzymał on immunitet nietykalności, czyli taki element tej umowy o dalszym nieprowadzeniu śledztw z tytułu tego oskarżenia. No i tak, Epstein się wywinął nie pierwszy raz z problemów. Tutaj miał, powiedzmy, że największe, bo został wpisany do rejestru pedofilów, no i nominalnie spędził tych kilkanaście miesięcy w więzieniu. Natomiast jak się wywijał dotąd, tak się wywijał. Jakieś 2 miesiące temu pisałem Państwu na swoim blogu Efekt Setnej Małpy artykuł no właśnie o tych 36 ofiarach Epsteina i o tym haniebnym dealu, o tym interesie z roku 2009, a pisałem to w związku z tym, że pewna grupa amerykańskich kongresmenów postanowiła ten temat ruszyć i zainteresowała się, czy aby ta umowa jednak nie łamała wszelkich możliwych rzeczy, które się tak ładnie nazywa literą prawa.
No i po dłuższych przepychankach, można tak powiedzieć, amerykański Departament Sprawiedliwości wydał oświadczenie w tej sprawie, iż nie zamierza on weryfikować i podważać tej umowy, która została zawarta w roku 2009. Po pierwsze dlatego, że została zawarta i obydwie strony się wywiązują ze swoich zobowiązań, a po drugie dlatego, że tego typu precedens mógłby zagrozić innym tego typu umowom, które amerykański system sprawiedliwości, jak widać, z lubością zawiera ze swoimi przestępcami, których z jakichś tam powodów, no właśnie, z jakichś tam powodów chce chronić. Tak też jest i w przypadku Epsteina. Wydawało się po tym oświadczeniu Departamentu Sprawiedliwości, że temat jest ponownie zamknięty i oto kilka dni temu okazało się, że FBI aresztowało Epsteina i postawiło mu te dwa zestawy zarzutów, czyli jak gdyby wróciło do sedna sprawy i jest to tajemnicza sprawa. Można na nią spojrzeć z kilku różnych perspektyw oczywiście, bo z jednej strony jest całkiem silne ugrupowanie witryn amerykańskich, które są święcie przekonane o tym, że Donald Trump jest zbawcą świata i wyznają QAnona i tym podobne rzeczy. I te witryny twierdzą uparcie, iż to aresztowanie Epsteina to jest pierwsze z tych aresztowań, które te witryny zapowiadają od lat i że rzekomo jest kilkadziesiąt tysięcy zapieczętowanych aktów oskarżenia przeciwko całemu establishmentowi amerykańskiemu, Deep State i wszystkim tym bad guys, którzy tam są. No i w tej chwili się pisze w tych pro-QAnonowskich witrynach, że to właśnie pierwsze aresztowanie z tej serii. Jak daleko sprawy pójdą, jeśli chodzi o tą sytuację Epsteina, trudno wyczuć. No, Epstein zna takie okoliczności, które byłyby w stanie położyć do grobu połowę amerykańskiego establishmentu. Nie przypadkiem przez kilkadziesiąt lat woził swoim samolotem Lolita Express większość tego amerykańskiego establishmentu, łącznie z kilkoma prezydentami, na swoją wyspę, na której wedle relacji i domniemań prasy, no tudzież wedle relacji w tej chwili już tych świadków, które były ofiarami Epsteina, odbywały się tam orgie seksualne z małoletnimi. W orgiach tych brali udział oczywiście różni prominentni politycy, nie tylko bynajmniej amerykańscy, także książę Andrzej, monarchia brytyjska tutaj się kłania, no i wiele innych osób, do nazwisk których można było dotrzeć, analizując chociażby logi pasażerów Lolita Express, które z jakichś tam powodów nie do końca zostały zczyszczone. No więc ta wiedza Epsteina oczywiście powoduje, że trudno sobie wyobrazić, by stała mu się krzywda, a z drugiej strony nie trudno sobie wyobrazić, że nawiedzi go seryjny samobójca, gdyby próbował z tej wiedzy skorzystać i prawdopodobnie Epstein ma dokładną świadomość tego, że balansuje na bardzo cienkiej i ostrej krawędzi. Jak wybalansuje, to zobaczymy. Niemniej sytuacja jest, no można powiedzieć, zaskakująca, jeśli chodzi o Epsteina. Został on aresztowany, postawiono mu właściwe zarzuty i co dalej z tego wyniknie, zobaczymy.
To wszystko w dzisiejszej krótkiej wrzutce. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo. Ukłony dla patronów z Patronite'a, ukłony dla wszystkich Państwa. Do zobaczenia następnym razem.